W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
To, czy rodzice pracują i odprowadzają podatki w Poznaniu, do jakiego przedszkola chodzi rodzeństwo oraz czy dziecko było szczepione. Za wszystkie te kryteria będzie można otrzymać punkty, które zdecydują o rekrutacji do przedszkoli w stolicy Wielkopolski. Niemal 10 lat temu zaatakował kobietę, skrępował i brutalnie zgwałcił i zniknął. Dzięki policjantom z poznańskiego Archiwum X sprawca został zidentyfikowany i odnaleziony w więzieniu. Lech Poznań rozegra 21 stycznia dwumecz z Hansą Rostock. Pierwsze starcie rozpocznie się o godzinie 12, a drugie o godzinie 14. Mecz będzie można zobaczyć na YouTubie na kanale Lech TV. Nowy mural poznańskiego artysty Kawu. Przedstawia on tytularnego bohatera bajki Inspektor Gadżet. Najnowsze dzieło Kawu znaleźć można w przejściu podziemnym, które łączy ulicę Bużańską z okolicą jeziora Rusałka.